No więc, siemano, to jest kolejny filmik na tym kanale z oczywiście noclip, ale 2. No i dzisiaj to jest jakaś taka nowa seria, bo poprzednią już dokończyliśmy, możecie zobaczyć. Jeszcze bym chciał wspomnieć o subskrypcji i lajku, bo to dla mnie bardzo ważne. No, więc właśnie tutaj się pokazuje i jeszcze bym chciał przywitać nowego subskrybenta, którego tutaj widzicie, bo mamy już dzięki tobie 243 subskrypcje, a nie 242, więc ogólnie mega spoko. A w ogóle, <clears throat> no to tutaj są trzy nowe mapki, które dzisiaj, nie wszystkie, ale najbardziej się boję cave systemu, bo to w ogóle jest, ale w ogóle mamy tutaj Abandoned Office, Electrical Stations i Cave System. Cave System najbardziej się boję, ale zacznijmy od tego The Office, czyli to jest The Office, nie? Więc zobaczmy, czy tutaj właśnie będzie jakiś stworek nowy, no i tak dalej. Dobra, myślę wytnąć reklamę. Dobra, wytnąłem. Więc no musiałem wytnąć jakby tutaj reklamę, bo się pokazała. No więc tutaj są jakieś drzwi, które możemy pootwierać. No i oczywiście może będzie jakiś klucz w środku, który pomoże jakoś się stąd wydostać, więc przeszukajmy. No i ogólnie tutaj sobie poszukamy. A wy możecie jeszcze kliknąć tego lajka. I jeszcze bym chciał wasz komentarz, czy wam się kiedyś udało przejść tą grę. Tutaj to jest winda, którą tutaj przyszliśmy, no czyli my skorzystaliśmy z windy ogółem, by się tutaj zostać. Dobra, mamy siódemkę, dobra, zapamiętam sobie tą cyferkę, siódemka. Tutaj jest jakaś cyfra, nie. No więc przeszukajmy tutaj kolejne drzwi. Może coś będzie, ale chyba nie. Nie. Więc no ogólnie to chyba znaleźliśmy tylko siódemkę. Tak, no i właśnie teraz poszukamy sobie tutaj w tych drzwiczkach coś, co by mogło nas zaprowadzić. A w ogóle tutaj jest jakieś nowe pomieszczonko. Co tutaj jest? Jakiś guzik? Oczywiście klikniemy, bo ja lubię guziki. No i dalej pamiętam tą cyferkę siódemkę, więc no, siódemka jest szczęśliwa, nie? Więc no, na razie jakby się tak trafiła na sam początek, no to musi być to szczęście, więc tak. No więc poszukajmy, może będzie jakiś kolejny guzior, który pomoże się jakoś stąd wydostać. No i no szukamy, szukamy. No nie widzę zbytnio.
Otworzymy te drzwi. No nie ma, nie? Tego guziora, na którego by mogło wyjść, ale no albo jakiś klucz przynajmniej do jakichś nowych drzwi, więc no tak trochę średnio. Tutaj są zablokowane te drzwi, a tutaj jest jakiś guzio, jakaś dźwignia, więc zobaczmy tą dźwignię, otwórzmy. No i dobra. Gdzie to <clears throat> mamy poszukać w ogóle więcej guziorów, więcej tych dźwigni, więcej jakichś nowych rzeczy. No ja już nie wiem, więc no musimy to zbadać. Jeszcze kiedyś bym chciał zagrać w Escape the Backrooms. Jakby kiedyś to zagramy, obiecuję wam, mordy. Musimy w to zagrać kiedyś, bo Escape the Backrooms ma o wiele więcej tych poziomów, więc. A w ogóle powiedzcie, że jeszcze kiedyś graliście w tą gierkę, bo pewnie większość z was grała. Ja jeszcze nigdy nie grałem, ale oglądam to na oczywiście innych youtuberach. A jeżeli chcecie, bym podał linka do tych youtuberów, no to okej, mogę podać, tylko musicie wspomnieć w komentarzu, nie? O tym bym podał linka do tych youtuberów. Dokładnie, no i właściwie to kolejna dźwignia, więc ogólnie mega gicik. Więc poszukamy sobie jeszcze innych takich przekąsek, fajnych rzeczy. No więc tak, szukamy. No i ogólnie to tutaj nic się nie znajduje. Co jeszcze tutaj powinno być? No ale szukam, że. Ojeju, no dobra. Więc raczej to, w ogóle to ten filmik nagrywam tak z rana, 11 godzina, jakby jest już południe, ale jakby, czyli robi się powoli taki ciepłe, bo jest taki upał. Kto te upały wymyślał? Dobra, lecimy dalej. Tutaj poszukajmy, poszukajmy. W ogóle to jak się chcecie pojawić na tym odcinku, to musicie dać suba. No i dobra. No dobra, kolejne jakieś drzwi, ale są zablokowane. Trzeba poszukać jakichś kolejnych guzików. No i dobra. No dobra, 5 tutaj. Dobra. <clears throat> No, dobra. Teraz co tutaj będzie? W ogóle potem jeszcze nie grasuje żadny potwór. Jakby to jest dziwne, że tutaj nie grasuje nie, nic. Ale dobra. No nic. Więc nic tutaj nie mamy zbytnio, ale dobra. Czy tutaj jest jakieś zablurowane przejście, którego się nie da przejść, ale dobra.
Gdzie jest kolejna rzecz? No, nie widzę zbytnio, ale dobra. Jest gdzieś tutaj może jakiś guzik. Nie wiem, nie? Ale dobra. <clears throat> Tutaj, dobra. Chyba mam jakiś pomysł. Nie wiem, bo tutaj nie widzę tych guziorów jakichś, czy kluczy, czy coś tam, nie? Więc tak. A w ogóle to chyba nie ma sensu już potem biegać, więc no. Powoli chyba będzie się kończyć ten odcinek, ale dobra. Zbadamy jeszcze tutaj, może coś będzie. No i chyba wyjdziemy, nie? Bo już tam stamtąd się wróciłem. No i dobra, wychodzimy stąd, bo to nie ma sensu. No ale dobra. O. Dobra, nieważne, jak jest reklama, więc to by było chyba na tyle z tego filmiku. Ja wam polecam jeszcze lajkować tutaj i subować, bo no, będziecie zostawać takich powiadomień na takich filmikach, a mi to będzie bardzo miło, więc nara.